Siemanko, to już trzeci odcinek krótkiej serii o Bałkanach. Po Chorwacji w dwóch poprzednich filmach przyszedł czas na krótką wizytę w sąsiedniej Czarnogórze. Krótkie przypomnienie, jeśli nie chcecie, aby ominęły was kolejne odcinki, a już wkrótce też ciekawa seria z Hiszpanii, przypominam o subskrypcji i dzwoneczku, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Dzięki temu dostaniecie powiadomienie o tym, że wpadł na kanał właśnie nowy film. Obrazki, które właśnie oglądacie, pochodzą jeszcze z Chorwacji, chociaż wiem, wygląda jak sceneria z filmu o drugiej wojnie światowej i prawdopodobnie takową jest. Natrafiliśmy na nią w sumie przypadkowo w Kupari, a przyjechaliśmy tutaj, ponieważ miejscowość ta słynie z dość nietuzinkowej atrakcji, zatoki opuszczonych hoteli. Niestety, ale nie pokażę wam ani jednego z kilku opuszczonych tu hoteli. Niestety prawie cały materiał z tego miejsca utraciłem, ale o tym później. Dość zabawne, że zabieram was w to miejsce i nie pokazuję tak naprawdę nic, ale chciałem po prostu zaznaczyć, że takowa atrakcja się tu znajduje. Jest to na pewno gratka dla fanów klimatów takich około urbexowych, ale też coś takiego innego i dla każdego i warto zboczyć tu te kilkaset metrów z drogi z Dubrownika do przejścia granicznego w Sutorinie. W Czarnogórze zaplanowaliśmy zrobić około czterysta kilometrów. Wydaje się w tym momencie, że w sam raz, aby rozłożyć to na dwie doby. Pierwszą, mniejszą część chcemy zakończyć w okolicach Podgoricy, a następnie drugiego dnia, przejeżdżając przez góry Durmitor, dotrzeć na kolejny nocleg w Pluzinę. Po drodze oczywiście mnóstwo atrakcji i unikatowych widoczków, jakże charakterystycznych tylko dla tej części Europy, ale po kolei.
Pierwszym niezwykłym miejscem odwiedzonym na trasie jest Zatoka Kotorska. Z poziomu morza nie wygląda może aż tak spektakularnie jak z punktu widokowego, który odwiedzimy później, ale da się na przykład znaleźć atrakcyjnie położoną restaurację, a świeże owoce morza z takim widokiem robiącym za tło smakują wyśmienicie. Jedziemy na słynne kotorskie serpentyny na trasie P jeden. Uważajcie podczas tej wspinaczki na turystyczne autobusy, zwłaszcza na tych nawrotkach sto osiemdziesiąt stopni. Bywa ciasno nawet dla motocykli, a kto tam i po co wpuścił te autobusy, to ja nie mam pojęcia. Czasami trzeba je mijać lewym pasem, pod prąd, bo nie jest w stanie zawrócić na swoim pasie. A taki dodatkowy urok tego miejsca. Punktów widokowych na tych serpentynach jest kilka. Wszystkie są z podobnym widokiem, tyle że z różnych wysokości. My zatrzymujemy się na tym najwyższym, przy Horizont Barze. Sam bar oferuje też dość ciekawy taras ze stolikami, taki wyłącznie dla swoich gości, klientów. Ruszyliśmy jednak co dopiero z knajpy, jesteśmy najedzeni pod korek. Zatrzymujemy się tylko w zatoczce przy drodze, aby popodziwiać te widoki. I tutaj zaczyna się historia, do której nawiązałem w miniaturce filmu. Nie chciałem być egoistą i zatrzymać te wspaniałe widoki tylko w swojej pamięci. Postanowiłem w tym miejscu odpalić dla was drona. Wystartowałem. Nagrałem naprawdę genialne ujęcia, chyba jedne z lepszych w mojej karierze droniarskiej. Przejechane przed chwilą przez nas serpentyny na tym mega stromym zboczu wyglądają z drona cudownie. Musicie mi uwierzyć na słowo. Sama zatoka też. Wszystko super. Dobra, już zaraz ląduję, tylko podlecę jeszcze tam kawałek. I w tym momencie wyskakuje mi komunikat o błędzie silnika.
Dron zaczyna taniec. W sumie to chyba jakieś takie bardziej pogo. Tak kilka sekund, po czym spada, a mi na aparaturze pokazuje wysokość minus trzysta metrów. Nie ma co zbierać. Nie ma co nawet się tam narażać i szukać wraku. Jedna ofiara śmiertelna wystarczy. W niezbyt dobrych humorach, ale lecimy dalej. Byłem wściekły. Utraciłem część materiału z lotu nad Dubrownikiem, zatoką opuszczonych hoteli i Kotorem. Ale utraciłem też możliwość obdronienia kolejnych miejsc, a przecież do Czarnogóry co dopiero wjechaliśmy i przed nami jeszcze mnóstwo niesamowitych miejscówek. Na poprawę humoru nawierzchnia drogi, cały czas tej samej P jeden, robi się bajecznie gładka, a pięknie wyprofilowane długie łuki sprawiają, że jest to jeden z przyjemniejszych do jazdy odcinków całego wyjazdu. Jedziemy tu wzdłuż granicy Parku Narodowego Lovcen, więc na dokładkę jest też pięknie. Następnego dnia, startując z Podgoricy, kierujemy się na północ drogą E osiemdziesiąt, a następnie E sześćdziesiąt pięć. Poprowadzone są one w wąwozie rzeki Moracy, a następnie Tary.
Wjeżdżamy na drogę P cztery, gdzie skalista ściana nad nami robi się coraz wyższa, aż dochodzi do monstrualnych rozmiarów, co oznacza, że jesteśmy prawie na dnie kanionu. Nie byle jakiego, bo jest to najgłębszy kanion w Europie. Brzmi dumnie. Wypada więc go obadać dokładniej. W tym celu wjeżdżamy na górę w okolicach mostu i ładujemy się na jedną z tyrolek. Atrakcja ta nie jest jakaś bardzo ekstremalna, chyba że ktoś ma jakiś silny lęk wysokości, ale naprawdę warto zobaczyć kanion rzeki Tary z tej dość nietypowej perspektywy. Ja polecam bardzo. Zmieniamy drogę na P pięć. Prowadzi nas ona, można powiedzieć, do trochę innego świata. Wjeżdżamy do Parku Narodowego Gór Durmitor. Krajobraz robi się nagle po prostu nie do opisania. Robi się wręcz magicznie, trochę jakbyśmy wjechali na plan zdjęciowy jakiegoś filmu, trochę taki klimat a la Władca Pierścieni. To jedno z takich miejsc, które lokują się jakoś tak z automatu w takim top dziesięć. Nie wiem, czy w top dziesięć najładniejszych miejsc, w których byłem motocyklem w ogóle, ale przynajmniej takich, o których zapamiętuję się na lata. Smaczku dodają tu dość abstrakcyjne jak na tą okolicę obiekty, takie jak na przykład kosz do gry, pośrodku niczego.
Kolejna niesamowita droga, na którą wjeżdżamy, to P czternaście. Kiedy to już myślisz sobie, że nic cię dziś nie zaskoczy, wyłania się następna niezwykła przestrzeń. Taka, którą po prostu zobaczysz tylko tu i jest nie do podrobienia. Motocyklem byłem w dwudziestu jeden krajach. Nie uważam się za jakiegoś wytrawnego motopodróżnika, ale coś tam już zobaczyłem. Dzisiejszy dzień pokazuje, że są jeszcze miejsca, które są w stanie mnie mocno zaskoczyć. W tym momencie żałuję dwóch rzeczy. Pierwsza to to, że nie mam drona. Druga, że trochę szkoda, że to już koniec i jutro czas się kierować do Bośni w kierunku domu. To, co bym zmienił, to dodał jeszcze jeden dzień w Czarnogórze, bo jest naprawdę wyjątkowa. Dziś to już wszystko, ale zapraszam do ostatniego odcinka, który wpadnie tradycyjnie w środę za dwa tygodnie. Cześć!
Tu kawałek. Staje tak w środku.